Tutaj ze mną. Ale masz powiedzieć jakoś imię.
Ja się nazywam
Jezus, Maja. Maja, po prostu Maja.
Nita. <laughs>
<laughs> Dobra.
Jak tam Nito?
Dobrze, to graj Nitą. Ja sobie zagram. Whatever. Dobra. Więc okej, no możesz kliknąć, gotowe.
Tak.
Wiecie, w dzisiejszym odcinku zaraz się dowiecie, co będziemy robić, ale Maja, słuchaj, przed chwilą kupiliśmy sobie dzisiaj pomidorki, co nie?
Co?
I Maja, tak, Maja miała pomysł, że zabierzemy pomidora, ale to są takie gniotki nieprawdziwe i jakby i będzie jakiś zadymiarz, nie?
Prawda?
I że to doda szczęścia, tak jak nasza świnka. A potem myśli, jakby był czerwony pomidorek, bo to są różowe pomidorki, nie? No to...
Tam były jeszcze zielone i...
No tak, no. Dobra, to są różowe. I ona mówi, jakby był czerwony, to by był czerwony zadymiarz albo Star Drop. I ona takie, ej, a może zabierzemy coś żółtego? I mamy żółtego Pikachu, więc widzowie, ja zaraz będę miała skrzynkę i zobaczymy, czy trafię może Amber, słuchajcie. Może Amber, może Sandy.
Albo coś, albo jakiegoś żółtego zadymiarz.
No tak, to czyli to, co mówiłam. Najgorzej jak się, tak, chciałabym najbardziej top 3 to tutaj Meg, Amber i Sandy, nie? Mógłby do tego jeszcze polecić Kruk i Kruk, nie?
Lili.
Nie, nie, nie Lili, mam już Lili. Jeszcze Kruk, nie?
No, kruk też.
No i to takie top, słuchajcie.
Albo jeszcze, wiesz kogo, tego klauna, jak on się nazywa?
Clown?
Nie.
Ten Cordelius?
Nie, ja pokażę ci po grze.
Mhm, dobrze. Maja nam pokaże, w grze, w sensie pokaże mi, a ja wam pokażę, o jakiego jej chodzi. Maja! No właśnie.
Akurat się zrespiłaś. Sandy dobij.
No nie mogę.
Ale Sandy ma mało HP.
No ale ja nie mogę jej dobić, bo jak ja podejdę, to od razu umrę. No, o tym mówiłam. Super. No i minus 6.
5 pucharków. 5 pucharków.
6. Dobra, no to pokaż, o jakiego ci chodziło. Dobra, Maja, ty musisz zmienić na innego zadymiarza. Nie możesz Nitą, bo Nita ma za dużo tutaj pucharków. A, jej chodzi o Chestera.
To jest klaun.
Nie, nie.
No dobra, ale musisz...
Zmienię zadymiarza, bo mam za ciężko po prostu.
No, możesz sobie na przykład Bonnie zabrać.
Bonnie?
No, albo Jessie, albo Jackie, nie wiem.
Jessie, Jessie.
Czy Jessica. Albo Rafsem możesz sobie pograć, czy nie lubisz nim grać?
Yeah. Tak, no zagram Ruf.
Rafsem, dobra. I'm so shiny.
Ja Rufem nie gram, to znaczy mam tylko na nim 10 pucharków i koniec.
I'm so shiny. No właśnie, więc... A ty go trafiłeś ze skrzynki? Z Stardropa?
Mhm. Ze skrzyni.
Skrzynki?
I do tego jeszcze MZ skina to M Primo Króla.
No kurde, no.
Takiego.
Dajcie mi też cię Rafsa ze skrzyni.
On ma podwójny strzał.
No fajnie.
Pał, pał.
No.
Widzisz?
Mhm.
Mogę sobie tak migać.
No tylko uważaj.
Wow! Wow!
Uważaj na tą Bibi tu.
Wow! Bibis.
No, Bibiś. Bebeś.
Bibi. Mi się podoba jego piu.
Dobra, nie, ona ma za dużo cubów na nas, chociaż wydaje mi się, że Bibi zostanie pewnie do końca. Jeżeli my zostaniemy na jak będzie showdown.
Tak. Tak, myślałam, że ją zabiję moim ultikiem. Nie zabij się, bo mnie nie ma.
Niestety nie. Przecież wiem.
Tak mnie... U, Drago.
No tak, Draco.
Drago jest prawie najlepszym zadymiarzem. Bo Drago chyba prawie najlepszą legendą jest.
Nie.
Najlepszą legendą kto jest?
Nie.
Kto jest najlepszą legendą?
Nie wiem, no. No każdy ma swoje zdanie, nie?
No. Bije cię ktoś? A! Normalnie mam mało HP, dlatego. Aha. Muszę przejść z dym.
No dalej, no szybko, Maja.
Jestem wyrażą z dymu. Ja się boję. A!
Dobra, no, ale trzecie miejsce, no to plus 3 pucharki, no.
Trzecie miejsce to nie jest. To nie jest tak źle. To nie jest tak źle.
Nie, to nie jest tak źle.
Miałam 4.
A, ja mam 3 tylko. Okej, ja powinnam dostać tokenik. Halo? Chcę token.
A ja mam tokenik? Ja nie mam tokenik.
Ej, to prawdopodobnie ja muszę zagrać solo.
Więc ja zagram szybką rundkę, dobra?
No.
Ej, słuchajcie, teraz zauważyłam, że nie mam skina założonego. Słuchajcie, miałam czwarte miejsce i czy to mi da punkcik? Okej, słuchajcie, dało mi punkcik, więc ja już zmieniam na nokaucik.
Proszę mnie zaprosić.
Zapraszam, zapraszam panią. Widzowie, ja biorę Pikachu. Dobrze. Pikachu. Niech tutaj będzie jakaś legenda albo jakiś mityk. Dobra, dobra, klikam raz i dwa. Ile jest przedmiotów? Trzy. Nie, tu nie... Dobra, jedna świecąca, ja nie patrzę.
Coś chyba jest! No! Co tu właśnie trafiliśmy? Włącz to. Co tu właśnie trafiliśmy? To nie da się to zrozumieć. Widzicie to właśnie? Co tu jest?
Miko!
What? Ten elf jest fajny, powiem ci.
Ale trochę.
Będę bez ciebie ogólnie, żeby na zdychaniu sama. To będę miała kampę w krzakach i będę czekała na wielkie starcie.
No, proszę. I chciałam wysłać matkę Miko do klubu. Nie mogę znaleźć Miko, słuchajcie. Jestem prawdopodobnie ślepa i go po prostu nie widzę. Miko!
Pokaż.
No, ale ty musisz się skupić, bo zaraz grasz.
Ja idę do kampy mojej.
O, jest Miko! Dobra, więc skoro Maja się odłączyła, to ja teraz spróbuję grać Miko.
Okej.
Słuchajcie, ponoć niby uważam trochę, że Miko może być trochę słaby, ale słuchajcie, ale może.
Mam kampę w krzakach.
Pam, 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 para, pam, pam, pam.
Mam kampę w krzakach. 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 Mam kampę.
Ty masz kampę w krzakach.
Muszę zmienić miejsce, tam mam blisko ryj.
Ty masz kampę w krzakach. Ty masz kampę w krzakach. Nie. Nie. Dobra, jak sobie dobrze go ulepszę jakby. O nie, ej, miałam ultę. Jestem ciekawa, co on robi ultem. Dobra, jak sobie go ulepszę, to on będzie naprawdę dużo zadawał, bo on jakby teraz zadaje prawie, no jakieś 1000, nie? Zobaczę. Obrażenia.
Cofnijcie się, błagam.
Obrażenia, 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 obrażenia. O, dobra, tu jest 1600 teraz zadaje. No. No, on jest mega ładny, słuchajcie.
Skrzętliwy Miko. Dobra. Ale pamiętam, że ktoś z naszego klubu, słuchajcie, ktoś miał Miko. Ktoś miał nawet wysoko Miko, więc muszę sprawdzić, czy to jest tutaj.
Widzę Zosia.
O, tak, tu jest Miko, słuchajcie, na 700 bity, więc... No.
Chyba nawet go zabiję. Proszę. Nawet będę miała pierwsze miejsce. Wow, wow. Pierwsze miejsce!
Brawo!
Na solo!
A.
10 pucharków. 10 pucharków powiem.
To pewnie dlatego byś pierwszy.
Ja muszę na chwilę iść, bo mi już wieku. Epic. Miała sobie druga. Muszę. Idę do toalety.
Aha, dobra.
Idę do toalety.
Okej. No, nawet lubię grać Miko, słuchajcie, kochani. Co ty robisz? No tak, no Pikachu dał mi Miko. <laughs> No, dziwię się, że ja mam farta, bo to zawsze, bo co prawda moja kuzynka trafiła już dwie legendy z legendarnych stardropów. Więc no. Ale ja teraz, jak nagrywam, no to słuchajcie, no to ja naprawdę nie mam takiego farta, no. Naprawdę nie mam takiego farta. Ja normalnie nie mam takiego farta. Ja normalnie w zadymiarza pierwszy raz trafiłam w tym roku dopiero w czerwcu, nie? Jakoś tak. Opa.
Jestem.
Jesteś?
Jestem.
Dobra, widzowie, dzięki za oglądanie wam na odcinku i zaraz się widzimy w następnym. Też nie wiem, czy zaraz dla was, dla nas. Tak, dobra. Dzięki za oglądanie. Cześć.